Cześć, witajcie z tej strony banan.pl, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś gramy z Evie, <laughs> znaczy z Evie, gramy w... Może nie gramy, tylko będziemy rozmawiać z Evie botem, no to widzicie, tu już przetestowałem, czy lubi placki, tak z dżemem, no to może zaraz przywitamy się.
Jak masz na imię?
O fuck, trochę za głośno. Może być tak. No, to na przykład Stefan. Stefan.
Gdzie mieszkasz?
A co to?
A bo lubię cię.
Aha, no widzę, że kurde.
Ile masz lat?
No co ci to?
Ty jesteś
Ale co? Jestem.
kanibalem.
<laughs> Nie, chyba.
Nie do ciebie.
Aha, no to może się spytamy, gdzie ona mieszka.
Tam gdzie ty.
Ale, no to gdzie ja? <laughs>
Ja też nie p.
Ale... Okej. Jeśli <laughs> lubisz placki
Ziemniaczane to lubię XD.
XD. Ja też. XD.
Ile masz lat ty cleverbocie?
Ale bot mnie pyta, ile mam lat, bocie. To się robi chore może. No to się spytajmy, czy lubi placki z dżemem.
Nie lubię placki z MSLM.
Co? Nie, z masłem. <laughs> To nie, może się spytajmy, czy słyszała o tej grze.
Nie, a co to jest?
Gra.
Jaka?
O Pokemonach. O fuck.
Kłamiesz w żywe oczy.
Nie, nieprawda. No jak mogę kłamać? Gra się nazywa Pokémon.
Ile będziesz na treningu?
Jakim do cholery treningu?
Okej. Lol.
Piłkarskim.
Ale... O, nie mogę pisać.
Ile lat masz?
<laughs> Zobaczymy, co odpowie.
A ile ja mam lat?
Nie wiem.
Jak masz na imię?
Chyba Stefan. Przez F.
Cześć Steve.
Mówię, że mam na imię Stefan. Cześć, Steve. Polecam.
Alyko. Co ciebie?
<laughs> Już nie wiem, co pisać. O, patrz, zamurowało ją.
Chłe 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 chłe.
Kreatywnie widzę. O! Ważne pytanie.
Czy jest Kacper Borowiak?
O fuck! Odkryli mnie! <laughs> Tylko nie to.
Przyznaj się.
Nie. O, zamurowało ją.
Wiec nim jesteś.
Nie. Ciekawe, czy się da odpisywać cały czas. Nie.
Kłamczuch, kłamczuch.
Jakim akcentem to powiedziała? Może nieprawda.
Prawda, jestem Asia i chodzę do przedszkola.
No właśnie widzę. Fuck.
Co widzisz? Pa?
No. Nie.
Mówisz, że ty spadasz, to ja idę pa.
No olała mnie.
Bo chronię swoje dane osobowe.
Jakie dane? Da, on nie jedny.
Wcale, że nie.
Dobra, nie, ja to kończę. Dobra, elo. Eli.
Nie jestem chłopakiem.
Super.
No.
Ciekawe co...
Kochasz mnie.
Nie. Dobra, <laughs> to by było chyba na tyle, więc...
Dlaczego?
Nie przerywaj.
Czego koniec?
Puh, dobra, to by było na tyle, <laughs> bo mnie już mózg rozwalało, no więc... <laughs> Nie, nie, ja już to kończę, więc cześć i... No i cześć.